Widzowie, ogromne promocje na www.abra.it. No bo ej, zbliża się Dzień Dziecka i wszystko przeceniamy o 40%. Tylko się pospiesz! www.abra.it. To czy jesteś słaby w Stumble Guys albo dobry w Stumble Guys może zagwarantować albo odebrać ci darmowego skina. Patrzcie na to, serio, ja na przykład nie mam tej skórki i jeżeli będę miał odpowiednio dużo skilla, to dostanę to za 0 zł. A jeżeli nie, to będę musiał grać biednym Mr. Stumble. Twórcy Stumble Guys totalnie za darmo rozdają kilka skinów w zależności po prostu od tego, jak jesteś dobry. I najgrubsze jest to, że każdy ma takie same szanse, bo nikt, absolutnie nikt nie ma tu zdolności. Tu się liczy tylko skill twojego movementu. Więc jeżeli chcesz zdobyć skórkę właśnie za darmo, to musisz wykazać się po prostu bardzo dobrą znajomością map, bardzo dobrą znajomością poruszania się po tych map i musisz właśnie wygrywać wszystko jak leci, żeby znaleźć się w najlepszych procentach graczy Stumble Guys na całym świecie. I pamiętajcie, żeby w sklepie wpisywać raz na tydzień kod ABRA. Powiedz o tym znajomemu, bo Polska walczy o własny skin i nieważne, czy kupujesz zdolności, czy klejnoty, żeby kręcić nowymi kołami, żeby zdobywać nowe skórki, czy nawet jak kupujesz konkretnie ofertę chociażby tutaj na skok, to wpisuj kod ABRA i bardzo ci za to dziękuję. Dlatego jak ja słyszę, że coś jest za darmo, to od razu większe oczy się robią, a uszy bardziej słuchają. No co, ej, chcecie mi powiedzieć, że nie lubicie darmowych rzeczy? Wiadomo, każdy to kocha, dlatego dzisiaj muszę zrobić wszystko, żeby znaleźć się właśnie w tej topce światowej. Oj, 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 skibidi, skibidi, skibidi. Ej, nie wiem, jak ja to przeżyłem. Nie pytajcie, ja nie znam odpowiedzi, słuchajcie, nawet. Jakbyście nawet chcieli znać odpowiedź, to wam nie powiem. To był fart. Żaden skill, widzowie, żaden skill. To był po prostu farcik, więc bardzo dobrze. I teraz tak, mamy, słuchajcie, taką mapeczkę, jak właśnie sami widzicie, nie? Rush Hour, wersja legendarna, bez zdolności. Oj, tu się będzie działo. Oj, tu naprawdę, słuchajcie, będzie się tak grubo działo. Dobra, trzeba po prostu uważać. Ten laserek leci sobie wolno. Został mi, słuchajcie, absolutnie w tym momencie jeden przeciwnik, więc to nie jest, słuchajcie, jakoś giga przypałowe. Polecimy sobie tutaj, no! O, słuchaj, już się tutaj...
Polecimy sobie tutaj,
Za moich czasów to chyba dało się tu przeskoczyć. Ty no, bez jajec. A może nie? Tak czy inaczej, ja dostaję w tym momencie emotkę za darmo, bo jestem w top 75% najlepszych graczy. Ale musimy być w top 50, top 25 czy jeszcze lepiej, aby dostawać coraz to lepsze i droższe skórki za free. Dopóki nie wygram teraz gry, muszę grać takim biednym skinem. Dopiero potem mogę go wymienić. Ej, ale zdrowo, że znowu wypadło nam Rush Hour wersja legendarna. Idealnie, żeby się odkuć. O, patrzcie na to. Ej, mamy czempionisko. Ładnie, dobra. No to co, będziemy cię blokowisko Chodź tutaj, cię będę blokować movementem, typie. A po! O, no dobra, to w sumie tak nie za bardzo go przeskoczyłem, ale po! Tutaj, dawaj, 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 dawaj! Dobra, nie no, słuchajcie, blokowanie ich to jest masakra, ale to co można robić, to słuchajcie, można właśnie zrobić coś takiego. No, sami widzicie, no, z tymi TNT-kami to już można się, słuchajcie, pobawić, powiedziałbym, że całkiem sporo razy, licząc na to, że ktoś tutaj podpada, co nie? Nie wiem, na ile ten czempion jest dobry, bo wiecie, czasem czempiony są strasznymi sigmami, a czasem są takie o, no, że takie o, takie właśnie typo, nie? Takie o. No to zobaczymy, bo tutaj to naprawdę, słuchajcie, może być mega ciekawie. Ja sobie przeskoczę tutaj ładnie i teraz tak, widzę, że nie, no, oni sobie normalnie dobrze grają. To są dobre, słuchajcie, skibidi toilety. Oni ewidentnie ogarniają, przynajmniej tak można powiedzieć. Dobra, słuchajcie, odpalamy tutaj TNT-ka, ale on nikomu raczej tutaj mega, mega krzywdy nie zrobi. Spoko, ja mogę tutaj oberwać na luzie, na luzie. Luzik, arbuzik, dobra, ja bym sobie od razu przeskoczył tutaj i teraz tak, uwaga, bo został nam w tym momencie, aha, ej, ja chciałem powiedzieć, że ten typ se zniknął, bo go jakby nie było w sumie w ogóle tutaj, słuchajcie, widać. Ej, ale on jeszcze żyje. No trochę szkoda, ale tak czy inaczej, polecimy sobie tutaj, polecimy sobie tutaj, polecimy sobie tutaj, dobrze. I co? Ej, on to przeżył. Ej, no dobra, teraz nie przeżył. Ale słuchajcie, to są naprawdę bardzo dobrzy gracze i to widać, słuchajcie. To naprawdę widać. Trzeba im tutaj jakoś poprzeszkadzać, słuchajcie. Nie wiem jeszcze w jaki sposób, ale w jakiś trzeba, nie? Nie możemy tego, słuchajcie, tak zostawić. O! Pał, pał, pał! To szybki strzał. Pamiętajcie o kodzie Abra, to ważne i pamiętajcie o mega promkach na www.abraty. Ej, serio, naprawdę, na Dzień Dziecka idealne promki, a każda jedna rzecz jest mega przeceniona. Koronka, spoko, wynik top 50% spoko. Ej, 701. Bananowo, banana, na, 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 dawaj bananiarza. Ej, czemu nie dostaję tu bananów? Mam mega dużo już tej waluty. Nie, dobra, to ja kupuję. Za klejnoty będę to kupował, żeby dostawać bananiarza, janiarza. Jeszcze raz, nie ma co, nie ma co, słuchajcie, mam 140 tysięcy klejnotów. Będziemy to wydawać na Grillmastera? Nie no, serio, na Grillmastera akurat? Nie no, to trochę tak przypałowo, co? Tak czy inaczej, napiszcie w ogóle w komentarzach, co wy stąd O kurde, ale skin, chciałem powiedzieć, że kogo wybieracie, ale ej, tu jest mocno. My jesteśmy w top 50% świata i dlatego wybieram śpiący Janiarz Jan. Właśnie awansowaliśmy. Chodź się pierunie, Laser Dash Legendario. Moja na pewno najlepsza mapa. Dobrze, że trafia nam się czempion. Liczę na strasznie tłustą rozgrywkę. Naprawdę liczę na coś przegrubego, ale oczywiście mogę się przeliczyć. Równie dobrze może się coś tutaj zbagować, zaciąć, zlagować, albo nie mogę wszystkiego rzucać na neta, co nie? Ja też mogę sobie tutaj z warzywo, warzywo, Janiarz zwarzywić, Janiarz nie zwarzyw tylko tego. Player 966, nie!
JIS. Fajny nick. <laughs> Ej, trochę bekowy. Jakby to się dziwnie po prostu zgrało, co nie? Ale dobra, lecimy, lecimy. Tutaj w ogóle ten koleś przed nami ma jakiś klan OG, więc no zresztą po skinie też widać, że typowy spocuch, taki straszny spocuch. Więc liczę na naprawdę mega kozacką rozgrywkę, bo my nie możemy się tutaj jakoś poprzeszkadzać sobie, wiecie, no właśnie czy emotkami, czy innymi, no nie wiem, dziwnymi rzeczami. Tutaj po prostu jedyne, co możemy zrobić, to przykładowo zablokować się ciałem w ciało. No to tak, to jest oczywiście możliwe, to jest wykonalne, więc jasne, ja mogę go zablokować, albo on mnie, ale tak z grubsza to będzie liczyło się tutaj kto lepszy movement. Dobra, okej, tego typa sobie tutaj walnęliśmy, więc spoczko, spoczko, spoczko. Okej, liczyłem na to, że jak przejdę po jego głowie, to że on odpadnie, bo on jest drewniakiem, więc oczywiście nie chcę generalizować, że każdy drewniak jest słaby, ale rozumiecie, że tak czysto w teorii gość z drewnem powinien grać trochę gorzej niż czempion, co nie? Chociaż znamy i takich gagatków, którzy potrafią mieć drewno, a są naprawdę znacznie lepsi niż co najmniej połowa czempionów z moich znajomych, nie? A czy na pewno ode mnie też mogą być lepsi, żeby nie było, co nie? Nie chcę mówić, że jestem super skibidi sigma, <laughs> ale naprawdę znam kilku takich, co na przykład serio siedzą sobie w silverze. Tak o. Siedzą sobie w silverze czy goldzie, a są naprawdę takimi, takimi sigmami, że to jest po prostu istna masakra, co nie? Dobra, tutaj trzeba już uważać, trzeba uważać, bo tutaj się już zaczyna robić naprawdę nieciekawie. Ten silver, ej, może on jest na to przykładem, bo on naprawdę ogarnia. Przynajmniej jak na razie. Nie wiem, czy do końca gry będzie mega ogarniać, ale przynajmniej jak na razie to idzie mu strasznie dobrze. Okej, ja bym sobie tutaj zrobił tak, tutaj bym sobie zrobił tak, tutaj bym sobie zrobił tak, tak, tutaj do środeczka, dawaj, dawaj, dawaj i lecimy w takim razie, panowie, dalej. Czyli tak, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak i para, para, pararira. La, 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 la. Dobra, okej, spoko, myślałem, że będzie trochę trudniej, ale najważniejszy jest efekt i to, że pewnie wbijamy się trochę wyżej. Ko, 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 euro, spoko, ko, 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 tabra. Też jest spoko. Top 25! Ej, to taki bezpośredni awans. Uuu, Karate Bill. Ty no, ładnie ciśniemy. Bardzo dużo się zdobywa, chyba 100 za wygrano, a może i więcej? Awans, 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 awans. Uuu, zdecydowanie to można nazwać awansem. Ale wiecie co? Ja wolę ten różowy kolor skóry. On mi się bardzo kojarzy z OG Cristiano Ronaldo, którym tyle czasu grałem. No dobra, a jakby zaprosić tutaj moich znajomych, czyli w sumie to, ej, bez kitu was widzów, co nie? To czy totalnie będzie miało, no właśnie, miejsce coś takiego, że mnie zezłomują? Proszę, proszę nie. Podatki, tylko nie podatki, nie chcę! Ej, moim zdaniem mega dobrze, że ta mapa cały czas się trafia. Ona jest trudna, ona jest skillowa, ona wymaga takiej orientacji bardzo w terenie, bo wystarczy, że serio jakiś ancymonek walnie cię właśnie tym TNT, albo na przykład właśnie dzieje się ta rzecz z hydrantem, co nie? I wtedy jest grubo, wtedy jest naprawdę albo grubo, albo wcale! Dobra, ja sobie idę tutaj normalnie, panie, patrz to, plum!
Bum. Uwaga, plum. Bum. Dobra, okej, tutaj można by już TNT-ka komuś podpalać, tak mi się przynajmniej wydaje, ale na razie bym się wstrzymał, bo patrz, no chłopaki w sumie tutaj nie odpadają, ładnie sobie tutaj cisną, więc w sumie to spoko. Ty, może byśmy pograli pod jakiś rekord. W ogóle tutaj pytanie do was. Jeżeli subskrybujecie ten kanał i macie dzwoneczek i napiszecie teraz odpowiedź w komentarzu, to ja wam przypnę serduszko i możemy się tak umówić, co nie? Umowa stoi, ale trzeba subować kanał. Ej, jaki mniej więcej jest wasz czas właśnie taki rekordowy na tej mapie? Ale nie, nie chodzi mi o zwykły rush hour. Nie, nie, nie. Mi chodzi o to właśnie legendarne. To tutaj teraz właśnie widzicie, co nie? Ja powiem szczerze, nie mam pojęcia. Ale gdybym miał strzelać, tak wiecie, no gdybym miał się zastanowić, jaki to mógłby być u mnie czas, kurczę, podatki się spalił, tylko nie podatki mówiłem, no nie. Ej, gdybym miał strzelać, to może maksymalnie 2,5 do 3 minut, bo po prostu na tej mapie to raczej grałem tylko zawsze na rankingówkach, więc po prostu mało było możliwości, żeby robić rekordy. A po drugie, faktycznie ta mapa po prostu nie wybacza błędów, co nie? Jakby bez kitu, tutaj jest po prostu mega przerypane, co nie? Nie wiem, ile bym zrobił, gdybym miał się tak mega sfokusować, mega, wiecie, naprawdę skupić i właśnie zagrać pod rekord z jakimiś szalenie dobrymi graczami. Ale strzelam teraz, że ze 3 minuty, chociaż ej, dosłownie teraz grałem z dwie, wystarczyłoby, że ktoś by przetrwał dłużej, to może byśmy zrobili rekord, ale tego się nigdy nie dowiemy. Koronka! I wynik rośnie. Mamy top 10% i dostajemy Grillmastera, ale my chcemy mieć top 1%, prawda? Panie Grillmaster, panie, zrób mi dobrego grilla. Ej, jakąś taką kiełbę z grilla to bym strasznie se zjadł teraz, nie wiem jak wy. Nie będę ukrywać, tej mapy się nie spodziewałem. Ej, widzowie, dobra, to jest naprawdę porąbane, bo to jest mega dobra mapa. Liczę na to, że ona będzie na gierkach rankingowych już niebawem. Ale tutaj popatrzcie, dostajemy dobrych przeciwników, jest dwóch masterów plus oczywiście inni gracze. Tutaj na przykład, ej, gość ma nick BMW, oni mogą być dobrze, to co? Jakiś rekordinio? Bomby Nino! Szympanzini, bananini, szympanzini, bananini. Ej, on ma tą małpkę za darmo, ja jeszcze jej nie mam, szkoda. Ej, chciałbym mieć szympanzini, bananini za darmo. Nie! Czemu się... Ej, co on zrobił? Jakby XD. Dobra, ci ludzie czasem są naprawdę zabawni. Ja nie wiem, słuchajcie, jak to się dzieje, ale oni czasem robią tak dziwne rzeczy, że to jest w ogóle ciężkie. O kurde, do skomentowania. Musiałem poprawić moją pracę z kamerą. Tim, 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 tim. Mówię, no pierwsza linka w opisie, ale co ja będę mówić, jak wy to wiecie? Tylko wejdźcie i sobie obczajcie, bo wy pewnie znacie moje już produkty na sklepie. To całkiem nieźle pewnie. O kurde! Znacie, ale naprawdę promki są takie, że po prostu warto sobie jeszcze raz obczaić, a może coś wam wpadnie w oko, co nie? Tak czy inaczej, no tutaj mamy tak, tego jednego mastera, drugiego mastera. Powiem wam, że ten Ronaldo, on się wydaje być dobry, ale oczywiście mogę się mylić, co nie? Ja tylko tak...
Ej, nie skończyłem zdania, on odpadł. <laughs> Jakby co tu się dzieje? Bez kitu! Boci poci! No ej, dosłownie, czemu? Ej, myślisz, że to jest... Myślisz, że to jest polski nick? Boci poci? Nie wiem, ale że on się poci? Ej, że boci, że może od bota! Że boty się pocą? Ej, dobre, w sumie to nie wiem, to jest dość zabawne. Ale to ja nawet nie wiem, czy to jest ziomek z Polski, co nie, <laughs> żeby nie było. Tak czy inaczej, lecimy sobie tutaj dalej. Mama E Rea. Ej, te niki naprawdę, jak się człowiek skupi, żeby w ogóle sobie je popatrzeć, żeby sobie je przeanalizować, to ej, to one są dobre, to one są dobre. Jakoś wcześniej nie za bardzo czytałem wszystkie te niki, a teraz słuchajcie, jak sobie je czytam, to są naprawdę śmieszne. Zablokowaliście mnie! Ej, to było mega chamskie. La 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 lawa, chi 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 chicken, la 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 lawa, chi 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 chi. Uuu, ej, jest czempion. Dobra, spoko. No to na tej giereczce, słuchajcie, bez zdolności, to warto przypomnieć, to może być naprawdę zjawiskowo ciekawie. Może być fantastycznie. Jestem skibidi dob dob dob, jest, jest, skibidi dob dob. Dobra, spoko, spoko. Let's go. Idę sobie tutaj na palmę, pochilluję sobie na palmie, bo tutaj przynajmniej w miarę jestem safe. No ale dobra, to tylko takie, wiecie, tak się wydaje, co nie? Ej, z dwóch czempionów! Jaka skórka dobra. Ej, mega zazdro. Ja jej chyba akurat nie mam. Ale tak czy inaczej, słuchajcie, no dobra. Tutaj trzeba już troszeczkę uważać, bo naprawdę, jakby wiadomo, ja sobie tutaj bekę cisnę z różnych rzeczy, a potem, słuchajcie, odpadnę i już nie będzie tak kolorowo. Więc dawaj, dawaj, tutaj sobie pójdziemy, tutaj sobie pójdziemy i dobra, możemy sobie pójść tutaj i sobie tutaj właśnie chwilę pochillować. Dobra, dwie osoby sobie odpadły. Plum, plum. Aha, dobra, fajnie, to wyszło bardzo dobrze w takim razie. Okej, XDDDD. Dobra, oni sobie tutaj podskakują i w takim razie ja też chciałbym chyba zostać wybity. No na YouTube, proszę, wybij mnie na YouTube, proszę. Aj, cały czas za wysoko. No to zrobimy sobie tak i teraz tak, zrobimy sobie tutaj, dobrze, dobrze. I co, zostaliśmy sami wariacinio bambi. No, no. Dobra, i co robimy, wariacie, co robimy? Okej. Widzisz, wystarczyło poczekać, ale on nie chciał poczekać. La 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 lawa. Ej, to daje 1000 expa? Brakuje mi bardzo mało do top 5%, a niedługo będzie kolejna mistrzowska paczka. Uuu, raz dzisiaj już mieliśmy tutaj absolutnie mega niefart, bo to, co się stało, to, że poblokowaliśmy się wszyscy, to nie była już nawet kwestia tego, że ktoś totalnie chamsko zagrał, żeby specjalnie mnie tutaj wyrolować. No nie, no po prostu się ścisnęliśmy i tyle, no i padło na mnie, więc mega, mega słabo. Fox Knight. Ej, czy to ma być od Fortnite? Abu Dhabi, Abu Dhabi. Tak czy inaczej, słuchajcie, wjeżdżamy sobie tutaj. O kurde. Tutaj znowu. Ta sama sytuacja miała miejsce, tylko teraz trochę szybciej zareagowałem, co nie? Więc trzeba uważać. Dawaj, kręcę. Czemu się nie...
Kręcę. Tymek, Tymek, czy ty jesteś Polakiem? Czy Fox Tonight, czy ty jesteś Polakiem? Jak tak, to pozdro, pozdro. Ja jestem grillmasterem tylko, co nie? Jakby co, to pamiętajcie, ja jestem grillowym mistrzem. Dokładnie tak. Moja ranga na tryb rankingowy to master, a mój skin to grillmaster. Więc jakby co, całe życie to grill. Tak, grill to całe moje życie, pamiętajcie. Ale tutaj uwaga, uwaga, skibidi, to let. Dobrze, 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 dobrze. Tutaj, słuchajcie, musimy już troszeczkę bardziej pouważać, żeby, słuchajcie, nie narobić sobie jakiegoś giga przypału, bo zostały tylko 3 osoby razem ze mną, co nie? Jeden ziomek to ma Silvera, drugi ziomek to ma, słuchajcie, platyniarza, więc to... No! To samo! To samo! I obaj się spaliliśmy! Tylko że ja pierwszy... Ej, co? Ej, to jest za grube, brakuje mi naprawdę już tak mało, dajcie mi to wygrać. No jakieś to są jajeczka, no. Uuu, tutaj wiemy, tak, potrafi, oj, zdecydowanie tutaj potrafi mapeczka oddać, zależy jakie rangi. Widzę, że tutaj jest tak, jakiś czempionisko, tutaj, słuchajcie, jest jakiś master, drugi master, Jons CR7. Czy ty jesteś Cristiano Suuu? Jeżeli tak, to mogę autograf? Nie? Chyba nie mogę. Ale dobra, tak czy inaczej, dawajcie tego czempiona. Fajnie by było, słuchajcie, żeby on odpadł. Ja bym bardzo chciał, żeby on odpadł. A on odpadł, czy jeszcze... No, widzę, że się dobrze porusza. O nie, z nim to będą takie będą problemy. Ale liczę na to, że może go zgubi, wiecie co? Na przykład jego movement. Patrzcie, ja tutaj wysłałem Tika i on nic nie zrobił. Szkoda. No dobra, tak czy inaczej lecimy dalej, lecimy, uwaga, w tego Young CR7! O kurde, chciałem go tutaj zepchnąć, ale to jest takie riski, nie? To jest takie riski, słuchajcie, bawić się z nimi w ten sposób właśnie, że to jest masakra. Ale dobra, polecimy sobie tutaj i teraz tak, chyba odpadł. No nie? O kurde, ty. Ej, odpadł czy nie? Bo tak, widzę tutaj golda, widzę drugiego golda i czy tutaj jest jeszcze... No tam jest jeszcze ten ziomek. Ej, te najwyższe rangi naprawdę podpadały teraz w tym momencie. Jan z CR7. Dobra, ja sobie tutaj podskoczę po tym. Dobra, dobra, dobra. I niestety, ale to nic nie zrobiło. Dobra, plum, plum. Okej. I dawaj, po bloku. Ajajaj. Nie, no naprawdę to jest riski, słuchajcie, żeby ich blokować movementem, to jest, słuchajcie... O kurde, to jest naprawdę, słuchajcie, riski, więc trzeba bardzo uważać. Został mi jeden kolo, który, słuchajcie, jest tu na samym końcu, no nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Nie zablokuję go tak, no. Choćbym bardzo chciał, słuchajcie, to niestety ale go tak nie zablokujemy. Musimy to jakoś wymyślić inaczej! Musimy wymyślić koło na nowo. Co myślisz, wariacie? Jak to robimy? Dawaj, ja sobie polecę tutaj. Ej, dobra, to jest za grube. Przecież ja się dosłownie obkręciłem. No dotknąłem, ale mega unlucky, przyznajcie. Pamiętajcie o wpisywaniu kodu ABRA w sklepie. Wchodzisz na koniec sklepu i tutaj ABRA. I pamiętajcie o trwających promocjach do minus 40% na www.abra.it.